Cześć, w dzisiejszej recenzji będę opowiadał Wam o książce trenera TrenerTV Michała Kanclerza, Sylwetka plażowa. Zapraszam do oglądania. Michał Kanclerz jest znany bardzo z kanału YouTube, który prowadzi wraz ze swoją narzeczoną Pauliną. I tam przeprowadził taki słynny challenge, gdzie bardzo przytył, a później właśnie wszedł na taką rzeźbę, na taką sylwetkę plażową, takie body beach. I od samego początku Michał Kanclerz zaznacza, że jest to pozycja dla początkujących. No, ewentualnie dla średnio zaawansowanych, ale tacy, którzy chcą zmienić coś w swoim życiu, chcą zacząć się lepiej odżywiać, chcą pracować nad swoją formą, a także rzeźbą, no i ogólną poprawą jakości życia. Jeżeli chodzi o warunki zdrowotne, to jak najbardziej ta książka jest punktem wyjścia. Jeżeli chodzi o plusy tej książki, to niewątpliwie jest to prawdziwa bomba merytoryczna. Mamy tutaj obalone różne mity odnośnie rozgrzewki, odnośnie diety, także cheat mealów. Poparte to jest wszystko badaniami, metaanalizami, które przytacza nam autor. Także mamy tutaj podane gotowe, proste plany i ćwiczeń, i diet, które możemy od razu wdrożyć. No i zmodyfikować także w szczegółach. Jeżeli coś nam nie pasuje A, to wtedy mamy wersję B, C, D nawet. Także nie ma problemu, jeżeli chodzi o dostosowanie do każdych warunków. W tej książce dosłownie jesteśmy prowadzeni za rączkę. Są nawet takie schematy, krok taki, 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 zrób to, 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 a jak osiągniesz taki, taki cel, to zrób A, B, C i tak dalej. Jesteśmy dosłownie prowadzeni za rączkę. No jest to <laughs> bardzo dobre dla osób początkujących lub dla osób, które nie mają czasu. Także dla tej grupy ludzi jak najbardziej ta pozycja powinna zajmować bardzo wysokie miejsce. Oprócz samego tekstu również mamy przejrzyste różne schematy, które ułatwiają nam odnalezienie się w całej merytoryce oraz nadają przejrzystości. Są to tabele, wykresy, różne takie grafy, a także zdjęcia, na przykład do ćwiczeń. To również oczywiście pozwala nam na łatwiejsze przyswojenie materiału. No i takie wzrokowe zapamiętanie tego, co gdzie jest. Potem też możemy również szybko się odnaleźć i do tego wrócić. Kolejnym plusem jest okładka i papier oraz fajny, nie wiem, czy będzie go dobrze widać, jakby kamera złapała fokus.
O, fajny szyty grzbiet tutaj. Naprawdę bardzo solidne wydanie. Papier jest mega gruby, fajny druk. Super, super, jeżeli chodzi o technikalia wydania. Jeden z dużych plusów przekazu tej książki to jest to, że to jest takie od ludzi dla ludzi. Jeżeli nie jesteśmy profesjonalistami, to powinna to być dla nas absolutna podstawa, kompendium, punkt wyjścia, z którego powinniśmy zacząć. No także poparte licznymi badaniami, które przytacza tutaj autor w przypisach. Dużym plusem jest również grupa na Facebooku, ponieważ jeżeli zakupimy książkę, to wtedy możemy dołączyć na grupie na fejsie. To są osoby, które właśnie kupiły tę książkę, którą moderuje i odpowiada Michał razem z narzeczoną Pauliną. Więc jest to fajne, faktycznie jestem na tej grupie i jeżeli ktoś zada pytanie, oni osobiście na nie profesjonalnie odpowiadają. Jeżeli chodzi o minusy książki, to niektóre ćwiczenia, w szczególności ćwiczenia uzupełniające, są dość pobieżnie opisane. Trochę szkoda, można ten temat bardziej wyczerpać. Nie jest to problem, ponieważ można to wszystko znaleźć bardzo szybko w internecie, ale jeżeli już mamy taki kompendium, taki atlas ćwiczeń, także te dodatkowe opisy by się również przydały. Kolejnym minusem to jest korekta. Widać, że jest to książka wydana nakładem własnym i po prostu ilość literówek, nieprawidłowego wyjustowania, złego łamania tekstu, podwójnych spacji jest zatrważająca po prostu. Jest tego ogrom. Trochę wybija mnie to z rytmu czytania, bo z jednej strony mamy tutaj naprawdę merytoryczną wiedzę, bardzo łatwo przyswajalną, a z drugiej forma podania. Nie mówię tutaj o technikaliach książki, które są jak najbardziej na plus, ale jeżeli chodzi o ten skład, łamanie, korektę, to jest bardzo do poprawy. Mi to przeszkadza. Tyle na temat teorii. A czy książka okazała się skuteczna? Przekonamy się za 3 miesiące. Podsumowując, książka niesie przekaz, że dieta dobra jest lepsza niż dieta idealna, ponieważ dietę dobrą utrzymamy, a przy diecie idealnej się zniechęcimy. Bardzo jest dobrze tutaj to zaakcentowane oraz jest to pozycja podstawowa, elementarna dla ludzi, którzy tak rekreacyjnie chcą schudnąć, chcą zbudować przyrost masy tak samo i utrzymać formę długotrwało. Przy założeniu, że oczywiście nie chcą być profesjonalistami. Do poprawki to, o czym wcześniej mówiłem, literówki i łamanie, ale sporo pozytywnej energii, grupa na YouTubie, dodatkowo kanał, na którym jest również dużo, dużo treści darmowych. Razem wszystko to sumuje się na kompletną bazę wiedzy stworzoną przez pana Michała Kanclerza. Gratuluję, oby tak dalej, tylko poprawcie te literówki i będzie super. Pozdrawiam, do następnego.